Usiądź wygodnie, nie krzyżuj nóg, ręce połóż na kolana, grzbietami do dołu. Zamknij oczy albo patrz w jeden punkt, tak żeby nic cię nie rozpraszało. Weź kilka głębokich, spokojnych oddechów. Poczuj, jak wszelkie napięcia opuszczają twoje ciało i umysł. Wyobraź sobie bańkę mydlaną, wystarczająco dużą, żebyś się w niej zmieścił, zmieściła. Wyobraź ją sobie w takim kolorze, w jakim chcesz. I tak piękną, jaką chcesz, żeby była. Może jest kolorowa, a może przezroczysta. Może ma jakiś piękny zapach. To magiczna bańka, ponieważ możesz wchodzić do niej i wychodzić z niej, nie niszcząc jej. Ale nikt nie może do niej wejść bez twojej zgody. Możesz zabrać do tej bańki cokolwiek chcesz, co będzie pomagało ci dobrze się czuć i mieć poczucie, że jesteś silny i bezpieczny. Silna i bezpieczna. Możesz wpuścić tam innych ludzi albo zadecydować, że nikt tam nie ma wstępu. Nie możesz tam zabrać nic, co będzie dla ciebie szkodliwe albo niezdrowe. Kiedy jesteś w swojej bańce, nie potrzebujesz tych szkodliwych rzeczy, ponieważ czujesz się w niej całkowicie bezpiecznie. Jesteś zupełnie zrelaksowany, zrelaksowana.
To magiczna bańka, która chroni cię przed wszystkim, co jest na zewnątrz. Kiedy już możesz wyobrazić sobie tę bańkę i to, że jesteś w środku niej, z przedmiotami czy ludźmi, których potrzebujesz, wyobraź sobie, że ta bańka płynie powoli tam, dokąd masz ochotę. Bańka może cię zabrać dokądkolwiek chcesz. Powtarzaj w swoim umyśle: jestem bezpieczny, bezpieczna. Jestem chroniony, chroniona. Nic nie może mnie tutaj dosięgnąć. Możesz słuchać spokojnej muzyki, kiedy powoli płyniesz w bańce przez świat. Nie ma tam żadnych głosów krytycznych. Nie przychodzą tam żadne przykre stwierdzenia czy zmartwienia. Możesz zostać w bańce tak długo, jak chcesz. Tak długo, jak potrzebujesz. Najlepiej zostań tam tak długo, aż będziesz mieć poczucie, że możesz bezpiecznie z niej wyjść. Kiedy wyjdziesz ze swojej bańki, zrelaksuj się przez parę minut, zanim będziesz robić cokolwiek innego.